Uniwersalny klucz do otwierania maski.
Dobra, otworzysz, przejdzie.
Przejdzie już, nie? A, to jest zaklejone? Nie. Żółte pod spodem?
W międzyczasie rozebraliśmy naszą G T cztery. Tak się teraz pięknie prezentuje, <laughs> bez zbędnych kilogramów. Zobaczcie, to w sumie co najważniejsze nie ucierpiało. Cała konstrukcja autka jest prosta. Tutaj dół, wiadomo, dostało zawieszenie. Będzie wymieniony cały komplet, oczywiście. Nic tu nie będzie naprawiane, spawane, nie wiadomo co. Wymieniamy wszystko, ale to co najważniejsze jest proste. Taki miałem ambitny bardzo plan. W międzyczasie jak czekam na części, to mówię, co będę siedział, jak można zdjąć folię. Ale jednak nie będzie aż tak miło, jakby się mogło wydawać na pierwszy rzut oka. No bo niestety trochę zabawy przede mną jednak będzie.